Dzień dobry kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu w niedzielę. Ja już mam tutaj naszykowane łososiowa szyneczka, tutaj serek żółty, sałata, rzodkiewka, jajeczka też są ugotowane i bierzemy się za takie wiosenne kanapki. Najgorsze jest, że zostały mi może z dwie bułki takie chyba z wczoraj, a wyjęłam te zamrożone dopiero teraz i jeszcze są takie, wiecie, potrzebują dosłownie, wydaje mi się, że tak z 15-20 minut, ale wszyscy już są głodni, więc na razie zrobię z tych po prostu, co mam, a najwyżej później się dorobi. Proszę bardzo, jajeczka wiejskie tutaj są w garnku. Zabieramy się do roboty. A nie, dwie zostały te z wczoraj. No i takie są już, wiecie co, no już dzisiaj trzeba je zjeść, bo wtedy się zmarnują. Na razie każdy będzie miał po pół bułeczki. <laughs> I tyle, no, co poradzić. Fajnie by się zjadło śniadanie na tarasie, ale jest... Słońce pięknie świeci, ale jest chłodno, kurczę, chłodno jeszcze. Jeszcze trochę trzeba poczekać na tą fajną pogodę. Proszę bardzo, masełeczko. Lubicie dużo masła? Czy trochę, czy w ogóle nie jecie z masłem? Bo ja zależy, jak mi się chce, <laughs> to sobie smaruję, jak mi się nie chce, to mogę zjeść i bez. Tak, taki leń ze mnie. Dobra. Teraz wlatuje. Aha, sałata, którą muszę umyć. No dobra, urwę sobie raz, dwa takie liście i myjemy. Już jestem. Sałata umyta. Dajcie znać, czy lubicie takie kanapki właśnie wiosenne. Jest taka gruba ta sałata, ma takie grube liście. Dobra. Ignaś pewnie nie będzie chciał sałaty. No, dobra. Jajeczko. Na razie wyglądają tak, szynka. Tutaj oczywiście Stasiek bez szynki, Ignaś bez sałaty. To trzeba się naprawdę skupić, żeby każdy miał taką, jaką lubi, bo później będzie wybrzydzanie. No i proszę bardzo, kanapulce gotowe. Wczoraj kupiliśmy fajny krem i nie mogłam go znaleźć w aucie. I mówię, dobra, idę jeszcze raz szukać, bo mam ochotę go spróbować. I był, pod siedzenie po prostu wpadł. Jest to taki krem, na pewno kojarzycie te cukierki, przepyszne takie misie. Jestem ciekawa, zaraz będę próbować. Bo, o, tak wygląda od spodu. Zarąbiście. Ojej, no ja nie wiem, czy ja teraz, wiecie, co się podniosę. Starość nie radość.
Co za rulka? Wiecie co? Wcale nie jest dzisiaj zimno. Wieje, ale jest w porządku. Kremik wypróbowany, ale czy dla mnie zrobił jakieś wielkie wow? Nie. Dawid mówi, że mu smakuje, dzieci jeszcze nie wiedzą, są u góry, a ja go przyniosłam, ale zejdą, to sobie spróbują. No ja teraz jestem w kuchni, bo pozmywałam wcześniej, właśnie przed robieniem tych kanapek, a nie pochowałam tutaj wszystkich, wiecie, kupsonów i w ogóle, więc już to robię, żeby to nie stało. <laughs> Rubi na parapecie. Co tam, Rubuniuś?
Misiu, zrobisz tą pyszną kanapeczkę wiosenną?
Oj, niestety nie. Chłopaków nie ma. Pojechali z moją mamą Zuzią i Dominiką na lody. A my skoczymy szybko po jakieś ciastka, jakby ktoś jeszcze do Ignaśka przyszedł. Już był Kuba, właśnie Dawida brat, czyli też chrzestny Ignasia. No ale może jeszcze właśnie ktoś wejdzie, więc jedziemy, żeby coś było kupić. My, kochani, pojechaliśmy po lody. Dawid tu whisky, a ja pistachio. Ale dobre, twoje? Dobre?
Dobra.
My już jesteśmy w domu. Chłopaków zgarnęliśmy w ogóle pod Kauflandem, bo jeszcze z moją mamą wjechali sobie na takie świeże pączuszki u nas w mieście. No i co, naszykowałam im tam rzeczy już do szkoły i tutaj Ignasiek ma przygotowane cukierasy. Proszę bardzo, są cukierasy, bo ma dzisiaj imieniny, więc stwierdziliśmy, że nie zaniesie w piątek, tylko w poniedziałek. Więc tutaj już, o, czekają. Mam nadzieję, że rano ich nie zapomnimy. No i teraz poszli sobie do kolegi. Chwilę u nas siedzieli, ale coś im się nudziło, więc poszli i mają niedługo wrócić, a ja idę do góry, bo wstawiłam pranie, żeby mieli na jutro czyste rzeczy, spodnie i nie wiem, czy nie mam brudnego obiektywu. Przetarłam obiektyw, mam nadzieję, że już jest lepiej. No ale dobra, już nie będę usuwała tamtego materiału, również Wam go wstawię. Jestem w łazience, biorę pranie i wywieszę je na dwór, bo jest wiaterek, więc mam nadzieję, że szybko wyschną. A te, co nie wyschną, wezmę do domu i jeszcze na kaloryfer troszeczkę podkręcę ogrzewanie, no i na pewno wyschną. Kociaki u góry zamknięte, więc wszystko gra. Idziemy z tym praniem na dwór i wieszamy. Na szybciora. Mam nadzieję, że wyschną. Czy tutaj będzie coś widać? Koszuleczka. Właśnie Ignaś ostatnio dostał, jak Stasiek miał imieniny. Jeny. No właśnie, ten statyw, widzicie. On chyba już nie nadaje się do nagrywania. Jest krzywo i się rozjeżdża. No dobra, muszę was wziąć stąd. Ale no, ostatnio Ignaś dostał taką, a dzisiaj właśnie Stasiu dostał w Ignasia imieniny, żeby wiecie, też coś miał.
W ogóle hit, powiem Wam, że mówię, dobra, kończą mi się perfumy, muszę sobie jakieś kupić, a zupełnie zapomniałam, że ja miałam paczkę od Made in Lab i naprawdę miałam tam przed świętami sporo perfum. I dzisiaj wyciągnęłam. Jedna już tam stoi, którą sobie wybrałam na teraz, który będę zapach używała. Tu 149, 96, 50 i tamta, którą wybrałam na teraz, jest 18. I jest to zamiennik perfum C i powiem Wam, że są naprawdę bardzo ładne. Więc no perfum nie muszę kupować, mam zapasik naprawdę na długi czas, bo to są setki, one naprawdę na długo starczają.
My jesteśmy w aucie, kochani. I jedziemy jeszcze na szybciutko do Żabki, bo chłopcy coś tam chcą sobie kupić. Wracamy i szykujemy się już powolutku do spania.
Siemanko, to ja w poniedziałek. Już mamy godzinę 13 coś, zaraz chłopaki pewnie będą wracać do domu. Kiciuś sobie leży, pokażę Wam. O, zobaczcie, jak się przeciąga. Luśka słodka sobie chilluje. Bo wiecie co, grzeje jej, bo kaloryfer mam podkręcony, właśnie zaraz idę zmniejszyć, bo na noc chciałam, żeby coś mi wyschło, ale teraz jest za gorąco. Ona się wygrzewa, jak to kociak lubi takie ciepełko. Ja tutaj już mam zaserwowane gnocchi dla chłopaków, ale ja zjadłam z pesto i mnie nakładałam, bo nie wiem, z czym będą mieli ochotę zjeść, więc na razie tutaj jest takie same klusencje. Później będziemy myśleć, jak wrócą, to sobie wybiorą czy same, bo oni lubią takie suche, tak samo makaron lubią taki wyjadać, więc może będzie im smakowało. A te gnocchi to są po prostu jak kluski śląskie, się tak fajnie ciągną, ja naprawdę polecam i będę kupowała je częściej. Moim zdaniem jest to super właśnie alternatywa na taki szybki obiad, jeżeli potrzebujecie. Wiecie, wracacie z pracy, macie mało czasu, bo dzieciaki przychodzą, to 2 minuty w wodzie, do tego jakieś na przykład pieczarki ze śmietanką też można zrobić na szybko i wydaje mi się, że będą super smakować. Tak. Tak. Aha, już wstajesz? Teraz będziesz monitorowała troszkę, tak? No dobrze. No i teraz 3 dni wolnego przez chłopaków, później idą tylko w piątek, w niedzielę mamy komunię podwójną, w jeden dzień na jednej sali, więc tak. Muszę w ogóle przymierzyć tą sukienkę i te baleriny, czy będą mi pasować, bo jeszcze nie przymierzałam i zostaje wszystko na ostatnią chwilę. Dawid też musi sobie coś kupić fajnego do ubrania, no bo jest chrzestnym, no to musi się jakoś prezentować. Już szukałam jakiejś inspiracji, żeby to nie było może tak tradycyjny garnitur, a może eleganckie spodnie, pasek i jakaś fajna koszula, też w takiej fajnej kolorystyce, no żeby po prostu wyglądać cool, młodo i w ogóle, co nie? <laughs> Ja nie wiem, jakoś tak nie przepadam z takimi całymi setami garniturowymi, nie wiem czemu, ale właśnie wolałabym coś takiego innego, z taką podkrętką trochę.
I jak widzicie, zero makijażu dzisiaj. Nie pomalowałam się od samego rana. I dobrze, niech sobie buziulka odpocznie troszeczkę. <laughs> Nie chce mi się, szczerze mówiąc. Raczej nie będziemy nigdzie ani dzisiaj wychodzić, ani nic, więc po co się malować. Może ja powinnam teraz iść po tą sukienkę i ją przymierzyć i z tymi balerinami. Naprawdę, bo się później obudzę za późno i będzie. Boże, czemu jestem taka leniwa, no? Kiedyś to bym się szykowała miesiąc wcześniej, kreacja, wszystko, wiecie, bym pomyślała o tym. A teraz zrobiłam się taka leniwa, tak mi się nie chce, tak mi się nie chce w ogóle jakoś, nie wiem, stroić na takie okazje, że to jest szok. Kiedyś bym miała wszystko po prostu przemyślane, co nie? A teraz, a wezmę to z szafy, a tutaj kupiłam sobie baleriny za 3 dyszki i może będzie pasować, a może nie, bo jeszcze tak jak mówię, nie wiem.
A więc sytuacja wygląda tak, miałam dzisiaj nie wychodzić, miałam się nie malować, ale jeździmy, bo Dawid musi się obciąć na tą komunię, a wrócił dzisiaj wcześniej z pracy, więc możemy to załatwić. I chcemy poszukać czegoś do ubrania, więc teraz szukamy jakiegoś fryzjera. Dobra, jesteśmy po fryzjerze, udało się, Dawid obcięty, mamy to z głowy. I teraz jedziemy na poszukiwanie jakiejś spodni, jakiejś koszuli i właśnie paska. Więc trzymajcie za nas kciuki, żeby nam się już dzisiaj udało i żeby w sobotę był taki większy luz. I jeszcze fajnie, jakby mi się udało dla Stasia kupić jakieś spodnie i może im po koszuli. Co mnie tak tutaj, coś mi tu... Dobra, więc Dawid wszedł do sklepu po jakiś napój.
Mamy już dzisiaj środę. Nie odzywałam się do Was kilka dni. Rzeczy kupione na komunię. Dawid już jest ubrany praktycznie do końca, musi tylko buty przymierzyć, jak one będą wyglądały, jak będą fitowały. Ja nadal nie przymierzyłam sukienki, ale przynajmniej ją wyjęłam i już leży na schodach. Kiedyś Wam ją pokazywałam, ale pójdę, to Wam pokażę jeszcze raz. No i dzisiaj ją przymierzę. Dzisiaj już to muszę zrobić, więc ja idę w tej sukience, na pewno ją kojarzycie. Kiedyś ją wybrałam sobie na Shein. Taka dłuższa, bardzo ładna. W niej się wygląda jak Królewna Śnieżka. Tak mi się kojarzy po prostu z Królewną Śnieżką, może też przez ten kolor. No. Więc taka sukienka, te baleriny, co Wam też pokazywałam ze Sinsaya za 3 dyszki i mam nadzieję, że to będzie gitara, ta stylizacja. No, ja miałam w ogóle tego vloga nie wstawiać, nie byłam jakaś z niego mega zadowolona. Ostatnio stałam się jakaś bardziej krytyczna wobec siebie, ale teraz obejrzałam i stwierdzam, że wcale nie jest zły, że spoko mi się go oglądało, więc on trafi za chwileczkę, znaczy nie, jutro trafi, bo dzisiaj trafił haul z Lumpeksu, więc jestem ciekawa Waszego odbioru mojego haulu. No, a dzisiaj sobie zakończymy. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się mimo wszystko podobał. I zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli macie oczywiście taką ochotę. I widzimy się już niedługo. Buźka, pa!